Z Ewangelii Świętego Łukasza. Zaprawdę, powiadam wam, żaden prorok nie jest mile widziany w swojej ojczyźnie. Naprawdę, mówię wam, wiele wdów było w Izraelu za czasów Eliasza, kiedy niebo pozostawało zamknięte przez 3 lata i 6 miesięcy. Także wielki głód panował w całym kraju. A Eliasz do żadnej z nich nie został posłany, tylko do owej wdowy w Sarepcie Sydońskiej. I wielu trędowatych było w Izraelu za proroka Elizeusza, a żaden z nich nie został oczyszczony, tylko Syryjczyk Naaman. Na te słowa wszyscy w synagodze unieśli się gniewem, porwali go z miejsca, wyrzucili go z miasta i wyprowadzili aż na stok góry, na której ich miasto było zbudowane, aby go strącić. On jednak, przeszedłszy pośród nich, oddalił się.
Wokół dźwigania swojego krzyża w życiu powstaje wiele pytań. Wielu odrzuca wartość cierpienia, bo chcą żyć szczęśliwie, a szczęście rozumieją jako wygodne życie bez cierpienia. Oglądając się jednak na Pismo Święte, moglibyśmy uznać wiele z tych ludzkich uzasadnień jako przejawy tak zwanego zgorszenia krzyżem, o którym wielokrotnie mówił święty Paweł. Żydzi są zgorszeni krzyżem Chrystusa, bo mieli zupełnie inną wizję Mesjasza. Miał on zwyciężyć wrogów i podporządkować świat Żydom, a nie cierpieć i oddać swoje życie za zbawienie wszystkich ludzi. W ten sposób myśli wielu ludzi. Każdy bowiem o zdrowych zmysłach nie może postawić sobie cierpienia jako celu w życiu. W Ewangelii świętego Mateusza czytamy słowa Pana Jezusa. Kto nie bierze swego krzyża, a idzie za mną, nie jest mnie godzien. Krzyż, o którym mówi Pan Jezus, nie jest celem w życiu. Celem jest pójście za Chrystusem, a więc wieczne życie z Bogiem, w szczęściu, w pokoju, w radości, która nie ma końca. A już tutaj możemy trochę z tego zasmakować. Krzyż ma więc wartość jako droga z Chrystusem do zbawienia.
Czy takie myślenie jest jakąś nowinką, czy ma swoje uzasadnienie w tradycji Kościoła? Cofnijmy się do IV wieku, do Kapadocji. Gromadzący się tutaj od wieków chrześcijańscy uciekinierzy przed prześladowaniem Rzymian zaczęli organizować się we wspólnoty, dla których regułę ułożył Bazyli Wielki. Była ona inspiracją dla wielu mnichów na wschodzie i na zachodzie. Wśród tych pobożnych chrześcijan żył i działał Grzegorz z Nazjanzu, wielki doktor Kościoła. Jest on jednym z najwybitniejszych teologów Kościoła w całej jego historii. Wiele jego sformułowań na stałe weszło do języka teologii. To on na Soborze Pierwszym Konstantynopolitańskim przyczynił się do ostatecznego określenia dogmatu o Trójcy Świętej. Był powszechnie znany z talentu krasomówczego. Wśród licznych mów zacytuję wyjątek z drugiej mowy na święto Paschy, które wygłosił w Nazjanzie w roku 382 lub 3. W cytowanym fragmencie mówi o uczestnictwie w cierpieniu Chrystusa. Złóżmy Bogu ofiarę pochwalną na ołtarzu niebieskim w otoczeniu chórów niebieskich. Rozsuńmy pierwszą zasłonę, zbliżmy się do drugiej, zajrzyjmy do miejsca świętego świętych. Powiem coś większego. Siebie samego złóżmy na ołtarzu Bogu, a raczej składajmy ofiarę codziennie i na każdym kroku. Wszystko przyjmujemy na cześć Słowa. Cierpieniami naśladujmy Jego cierpienie. Krwią uczcijmy krew. Wstąpmy ochoczo na krzyż. Słodkie są gwoździe, chociaż bardzo ostre. Albowiem lepiej jest cierpieć z Chrystusem i za Chrystusa, niż z innymi używać rozkoszy. A 10 wieków później, w XIII wieku, święty Tomasz z Akwinu następująco wyjaśnia wejście chrześcijanina w mękę z Chrystusem. Męka Chrystusa zdolna jest przemienić nasze życie. Bowiem ktokolwiek pragnie wieść życie chrześcijańskie, musi odrzucić to, co sam Chrystus odrzucił na krzyżu, a dążyć do tego, do czego sam dążył, czyli do doskonałego życia.
W tym stwierdzeniu zawiera się konieczność wniknięcia w miłość Chrystusa wyrażoną w czasie Jego męki, gdzie Pan Jezus nie pozwala zniewolić się cierpieniu czy śmierci, ale idzie do Ojca. Jest bez reszty na Niego ukierunkowany. Codzienne dźwiganie krzyża chrześcijanina jest więc nieustannym ćwiczeniem się w przeżywaniu wszystkiego jako drogi do Ojca, Boga miłości. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Boże w Trójcy Świętej Jedyny, stajemy przed Tobą jako bracia i siostry, powołani przez Dziewicę Maryję, Matkę Miłosierdzia, do umiłowanej wspólnoty Bractwa Przedsiębiorców, aby szerzyć Królestwo Jezusa Chrystusa oraz chwałę Maryi. Jesteśmy przez Maryję całkowicie Tobie, Boże, oddani, aby tworzyć kulturę gospodarczą opartą na pełnym rozwoju człowieka w duchu katolickim. Prosimy Cię, Boże, o mądrość w zarządzaniu Twoimi dobrami, zgodnie z Twoim prawem, w posłuszeństwie Panu naszemu Jezusowi Chrystusowi. Ześlij ducha miłości braterskiej na wszystkich przedsiębiorców bractwa, abyśmy gorliwie wypełniając swoje powołanie w budowaniu wielkich dzieł Bożych, hojnie dbali o swoich bliźnich. Daj nam odwagę, abyśmy pracowali rzetelnie i uczciwie. Spraw, byśmy radowali się swoją ofiarną pracą wykonywaną na Twoją cześć. Bo Twoje jest królestwo i potęga i chwała na wieki. Amen.
Matko Miłosierdzia, Królowo Bractwa Przedsiębiorców,
Módl się za nami.